Duża radość i duma, bo firma lokalna z Dolnego Śląska, silnie związana z Wrocławiem, staje się sponsorem tytularnym i po dziesięciu latach pierwszy raz to miejsce, to wyjątkowe miejsce, ta wyjątkowa sportowa arena, no doczekała się właśnie swojego sponsora. Sześć lat, bo na tyle zwiążemy się umową, czternaście milionów złotych. To są także niezwykle ważne parametry finansowe, które pozwolą jeszcze bardziej ustabilizować sytuację finansową naszej spółki. To by się nie udało, gdyby nie, nie zaufanie. Gdyby nie wzajemne zaufanie, które budujemy w sobie z firmą Tarczyński od lat, bo przecież firma Tarczyński to sponsor naszych futbolistów amerykańskich, firma silnie zaangażowana w sprawy społeczne, w sprawy sportowe w szczególności. Będziemy mogli tutaj kosztować produktów firmy, firmy Tarczyński. Do tego nas zobowiązuje podpisany kontrakt, ale firma Tarczyński będzie także obecna w przestrzeniach stadionu. Tutaj będzie miała swoje, swoje, swoje biuro, ale myślę, że przede wszystkim będziemy wspólnie formatować różnego rodzaju wydarzenia, no nie tylko sportowe, ale i społeczne.
Kolejny etap rozwoju. Inspirujemy się bardzo mocno sportem, głównie w, organizowanym w, w, na najwyższym poziomie lig na świecie, jak, jak N B A, N F L czy N H L. Widzimy tą współpracę biznesu ze sportem, jak jeden, jedna i druga strona mogą z tego czerpać. Dla nas był to pewien naturalny krok, żeby tutaj lokalnie również pokazać, no, pokazać markę, pokazać, że jest ona tutaj zlokalizowana na naszym terenie.
Strategiczna, zmieniająca nazwa obiektu na Tarczyński Arena Wrocław, no i zapewniająca też bardzo poważne przychody, co bardzo się cieszymy też i ważne na sześć lat w takiej perspektywie dosyć dającą jakby dużą stabilizację. Cenimy, że rodzinna firma spod Wrocławia, ale jednocześnie lider branży w Polsce i firma, która sprzedaje swoje produkty do blisko trzydziestu krajów na trzech kontynentach, także bardzo poważny brand trafia na stadion do Wrocławia.